Witam. Witam Was wszystkich na wstępie. Zapraszam nowe osoby, które dołączają na kanał, do subskrybowania kanału oraz do nabijania wyświetleń i godzin. W ten sposób chcę pomóc innym i przeznaczyć pieniądze na pomoc innym. Zaczynamy. Zapraszam do oglądania. Cześć! Skoki narciarskie, Puchar Świata Rasnov, zielone światło, Raw Air ostatecznie <clears throat> odwołany. FIS miał niby plany, żeby plany awaryjne, a nic z tego nie wyszło i muszą dokoptować zastępstwo na 2 tygodnie. Także dmuchajcie dzisiaj naszym w kwalifikacjach pod narty, żeby jak najwięcej naszych punktowało. Piłka nożna. Bayern Monachium wczoraj wygrał klubowe Mistrzostwa Świata. Paulo Sousa nie będzie mieć na pewno do dyspozycji Krystiana Bielika, ani niestety Jacka Góralskiego, którzy zerwali więzadła. Trzymajcie kciuki, żeby się wykurowali i byli gotowi na jesienne mecze, bo na pewno w Mistrzostwach Świata, które będą się pod koniec marca oraz w eliminacjach do Mistrzostw Świata będą się w marcu oraz na Euro nie zagrają, chyba że podczas jesiennych meczów Euro oraz Mistrzostw Świata. Do zobaczenia, cześć!